Siemka wszystkim, z tej strony oczywiście Cabanek, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o możliwym powrocie Travisa Scotta do Fortnite. Jeszcze przed filmem chciałbym was tylko poprosić o zostawienie tutaj łapeczki w górę oraz subika z dzwonem. Dodatkowo przypominam wam, że możecie mnie wesprzeć, wpisując mój unikalny kod w sklepie Cabanek. Z góry wielkie dzięki, bo mega mi to pomaga. Okej, a więc już bez dłuższego przedłużania zapraszam was wszystkich do materiału. Temat Travisa Scotta dotyczący jego powrotu do sklepu Fortnite jest ciągnięty od ponad roku. Wtedy bowiem odbył się jego koncert, a po nim można było go zakupić w sklepie z przedmiotami. Od tamtej pory skin ten nie pojawił się w grze. Miał on natomiast wiele okazji na ponowne trafienie do Fortnite, na przykład podczas jego urodzin, czyli 30 kwietnia, kiedy to dodatkowo w plikach gry została zaktualizowana jego zakładka dotycząca sklepu z przedmiotami. Jednak koniec końców nie ukazał się on wtedy w grze. Znamy jednak od niedawna powód, dlaczego Epic nie chciało ponownie wprowadzić tej skórki do Fortnite. Podobno Travis Scott został pozwany przez firmę, od której bez jej zgody wziął pomysł na przygotowanie merchu związanego z koncertem właśnie w Fortnite. Chodzi tutaj głównie o t-shirty oraz czapki, na których widniało logo niemal identyczne do tego wymyślonego właśnie przez Nintendo oraz PlayStation. Całe szczęście, że niedawno, bo w połowie maja zostało zawarte porozumienie między Travisem a tymi firmami, więc jest szansa, że trafi on jeszcze do gry, jeśli to właśnie było powodem, przez którego skin nie został z powrotem dodany do gry. Możliwe, że faktycznie tak było i Epic nie chciało kontynuować współpracy z Travisem właśnie przez ten pozew i twórcy nie chcieli mieć z nim nic do czynienia. Okej, a więc w tym filmie to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał, a jeśli tak, to nie zapomnij o subie oraz łapce w górze. My widzimy się już w kolejnym materiale. Siema!